Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Warcrafta 3 The Frozen Throne. No fajnie. To jest właśnie największy błąd przy każdym nagrywaniu. Mówię Warcrafta 3 i mówię Frozen Throne. Powinienem powiedzieć, witamy w grze Warcraft 3 The Frozen Throne on the Lordaeron the Aftermath or Foremath or what the fuck ever. Witam was w kolejnym odcinku z Lordaeronów. Tak, do tego powinniśmy przejść, najważniejsze. W sumie zastanawiam się, no widzę ewidentny przyrost na fanpage'u i nawet na kanale ze względu na subskrypcję i raczej pozostanę przy wstępnych zaprosinach czy też informacjach. Dlatego zapraszam was wszystkich serdecznie na mój fanpage na Facebooku Krasnoludy Nabiego. Link jest w opisie, kliknijcie. Dalej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zróbcie to teraz, zróbcie to zaraz, zróbcie to już, żeby mieć codziennie nową porcję codziennych, nową porcję wrażeń, no codziennych porcji nowego. Tak, tak to jest, jak człowiek próbuje coś powiedzieć i zawsze się zająka, bo zacznie powiedzieć coś, mówić chce. Dokładnie o to mi chodzi. Także kliknijcie subskrybuj, jeżeli nie macie konta na YouTubie, zróbcie, załóżcie i wesprzyjcie moją działalność. Tak, tak. I oczywiście udostępniajcie materiał na Facebooku czy innych portalach społecznościowych. Może być nawet na naszej klasie. I don't care. Po prostu chciałbym rozwinąć ten kanał i mam nadzieję, że zrobimy to razem. Dalej. No w sumie dalej zobaczymy, co się dzieje w grze. Minuta 48, skończył pierdolić. <laughs> Dobra, i tutaj ostatnio skończyliśmy na podboju Andorhalu i próbie obronienia go niestety. Lordem Arteron i Halduron i pozostali jego towarzysze nie wiedzieć czemu biegają bez wojska, grają tylko na swoich pojebanych podstawowych bohaterach. Mój Boże, co się teraz ze mną stało? Biegają ze swoimi bohaterami, zero wojska, zero wsparcia, zero niczego, nie rozumiem, o co im całkowicie chodzi. Dlaczego nie robicie wojska? Powinniście mieć wojsko, no do jasnej cholery. Dobra, tutaj wam coś ocalało. To są ocaleni, ale no nie dacie sobie z tym wszystkim rady. To jest zbyt potężne. Macie, co prawda, jeden dobry punkt kontrolny, w którym możecie się bronić. To jest tu, w Tyrshend. Natomiast, <laughs> no Stormguard, no nie sądzę, że to się uda obronić. No nie sądzę.
Miasto Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy.
Ja mam nadzieję, że wam się uda, ale no... No 2 na 10, no. 2 na 10.
No. Dobra. Widzimy, że tutaj właśnie Aleksandros Morgraine, wielki posiadacz Ashbringera, ruszył w kierunku Tyrskent, którego kiedyś tak dzielnie bronił. Widzimy to. Widzimy to dokładnie. Tutaj dobudowują się kolejne jednostki. No niewiele nam to się zda, jeżeli wy nie wybudujecie tu jakiś koszar. A, no jednostki Highbornów tutaj się coś dorekrutowują, ale no to nie jest to, co byśmy oczekiwali. No tutaj troszeczkę tych jednostek, mój drogi Arthasie, masz, ale to jest za mało na twoje 420 supply'a, które masz w tej chwili. A Tyrshend właśnie zostało zaatakowane i nikogo tu nie ma. Powinniście się właśnie w tym momencie teleportować. Po cholerę to jest rzucany Vision, pewnie ze strony Lich Kinga. <laughs> Ale teraz Tyrshend. Jedna z takich ważniejszych baz upada. No i Draenei Alliance zostanie bardzo, bardzo gwałtownie zakończone. Krasnolud powiedział good game. Nie ma już bazy, nie ma już nic. I niestety tutaj Tyrshend może pożegnać się z życiem. No, bazy nie ma, powstaje Acherus Ebonblade. Teraz właśnie Noth Bloodbringer. Widzimy w końcu tą piękną animację. Przyzywa Acherusa. Żeby oni chociaż zaatakowali. No tam coś się dzieje, coś się dzieje. No, ja chciałbym zobaczyć to przyzwanie. O. No więc tak to wygląda. No dobra, za chwilę to zostanie zniszczone. A ty się z kim tłuczesz? A tutaj znaleźli się Netryzim. Kasan, no chłopie, uciekaj, bo tu zaraz zginiesz. No, a wy? Co stoicie? Ci ruszyli podbijać Andorhala, wy stoicie. Czy Silverhand ruszyło ku obronie swojego miasta? Nie! Argent Crusade ani trochę nie ruszyło, żeby cokolwiek bronić. Boss, bardzo mi przykro, ale niestety nie poszło ci jak kurwie w deszczu. Jeszcze zaraz Dalaran będzie płakał Lumixus. Dlaczego zabrać mi morą tego piejojo? Będzie płacz. Ale może w końcu któryś z was wybuduje szatera. No, przydałoby się zdobyć Adala, nie? Tutaj Dalar. Silverhand, make Draenei Alliance coming. I am making. Czemu mówisz Silverhand? To jest Argent Crusade. Poza tym on ma imię, on nazywa się Boss. Why you are so ignorant? Why you always lion? Lion. Lion. Why you always lion? Co się dzieje? No tutaj południe zostało całkowicie zdewastowane.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Ło! Magtheridon zdechł.
Dark... Czy coś się stało? Nie rozumiem. Halo? Dark Hordo? Nefarian ci zaraz zdechnie! Ty głupia pizda, zdechnie ci Nefarian! Zdechnie ci Nefarian! Jak można być takim gałganem? Ja pierdzielę! Halo? Jak można tak nie myśleć? No ale w końcu widzimy, że idą do Shadow Labiryntu. No to może być coś ciekawszego, jak w końcu wejdą do środka. Tam może być walka z Kure. Tam znajduje się taki specjalny siusiak, którego będzie trzeba zniszczyć. I on jest tutaj bodajże. Dokładnie, tu zbierają się wojska. Tutaj oni już czekają. Tu jest wielkie Kure, 2,5 tysiąca życia. 1000 many. To jest mana? Jo, to jest mana. Mana, mana. Tu, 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 tu. Mana, mana. No. Let's go on Black Temple. Natrezim umiera. Nic specjalnego. Ci zaś idą w kierunku Black Temple? Nie wolicie zaatakować Shadowforge? Shadow Labyrinth? No, w sumie byście bardzo mocno dobili Shadow Council. Moglibyście wręcz go dokończyć i zniszczyć. Ale no fakt faktem problem polega na tym, że idzie tutaj sam Dalaran. A to może się bardzo, bardzo źle skończyć. Co się dzieje tutaj? Rangerki ruszyły w kierunku Dark Hordy. No powiem szczerze, że ta walka jest bardzo mocno rozbieżna, bo tutaj Lich King bardzo mocno poszedł do przodu. Ale tutaj południe zaczyna być mocno też obijane. Stormguard, Stratholme, przepraszam, co nie, ja mówię Stormguard, Stratholme. Stratholme praktycznie już jest wyniszczane, a Rangerki umarły i przeszli w Forsaken. No nie wierzę, a nawet ich nie ma. Nie są, przepraszam. Sylwana zdechła, no ja nie wierzę. Forsaken, no teraz wy jesteście z Królem Liszem, nie? Czyż nie? Czyż nie? No dobra, szybko, szybkie sprawdzanko. Tak! Jest z Królem Liszem. No w sumie nie dziwię się. Dobre podejście, bo to jest duża przewaga, jaką przedstawiają teraz Cult of the Damned oraz Lich King. Lich King! Ale Dark Horda tutaj jest niepocieszona. Ja się dziwię, czy oni zerwali z nimi pakt? Tak, zerwali. And we go kill Archie. No, nie wiem, o co ci gościu chodzi, ale tutaj może być ciekawie. No, pojedyncze jednostki to Arthas Menethil już jest z tej strony. To jest dziwne. New Lordaeron. To, what? What? Mamy New Lordaeron? Lord Garithos, Kasan i kto? Prince Galen Trollbane. No niestety, chłopaki, długo nie pociągniecie, a tutaj już znajduje się król Arthas. Arthas Menethil po stronie króla Lisza. No jeszcze tylko 4 levele i będzie kozak. Będzie kozak, będzie Lich King we własnej osobie.
Stratholme zostało całkowicie zniszczone. Od północy przychodzą dzielni robotnicy oddać drewno, ale nie wiedzą, że tutaj czekają. Zaraz wielkie potwory idą jak do owca na rzeź. Run to home, run to home. What the fuck? <laughs> Czemu oni tam poszli?
Zostaliśmy zaatakowani!
Okej, dobrze.
Badania zakończone.
W sumie nie wiem teraz, co się dzieje tutaj. Mardan Keep zostaje zaatakowany. Tutaj król Lich naprawdę pokazuje pazur. Teraz wchodzi wszędzie, gdzie się da. Undercity jest zbudowane. Tutaj nawet coś jest żółtego. Czemu to jest żółte, skoro to jest zielony? What the fuck? We need. Go to Nether. No, tutaj trzeba przyznać, że teraz Outland nie jest bezpiecznym miejscem, kiedy wszedł tu Dalaran. Ale oni muszą też pamiętać, że jeżeli tutaj coś źle się stanie, to i tak muszą wziąć pod uwagę Króla Lisza, Kult i Forsakenów teraz.
Atakują miasto naszych braci.
Shadow Council to się tylko broni. Praktycznie trzeba przyznać, że walka jest między Przymierzem a Północą z Królem Liszem. Bo ci się bronią. No jeszcze Dragon Małklan. Dragon Małklan nie wiem, czemu ma tak dużo punktów kontrolnych, skoro niespecjalnie coś robi. Czemu Highborny są w sojuszu? No, musi być Blood Elfem.
Odczuwamy nowy głód.
No i zaczyna się Lordaeron the Aftermath!
Wszystko stwardniało nasze serce.
Woo!
Odcięła nas od źródła potęgi.
Dziwię się, że... Aha, chyba wy sami zniszczyliście te wszystkie kryształy.
Naszego dziedzictwa. Bez nowego źródła magii mój lud z pewnością wymrze.
I don't understand you, motherfucker.
Niełatwo.
Tak totalnie.
Możesz albo pozostać tutaj, zostać zamordowany przez ludzi, lub wybrać mroczniejszą drogę wolności.
Czymże jest ta mroczniejsza droga?
Badania zakończone.
Ho, ho.
Po drugiej stronie czuje las mój pan Illidan.
Idzie Vilidari. It's too stupid.
Zaprowadź do niego swych ludzi, a stworzy wam nową przyszłość.
Powiem szczerze, że to jest całkiem dobry pomysł.
I
On ma, ja pierdolę, 2000 golda.
Lordzie Illidanie, moje krwawe elfy i ja będziemy ci służyć.
9. level. Illidan. Ajo Sargras, ojejku.
Misja
Bezczeszczą nasz święty gaj.
No teraz może być ciekawie. Teraz to się dopiero zacznie dziać. Szkoda, że to już jest końcówka.
Zaatakowali wroga.
Ale co tu się dzieje? Coś tu się dzieje? Przejdźmy na Króla Lisza, bo tutaj coś może być ciekawszego. On tutaj niszczy tereny Lordaeronu. Północ jest praktycznie...
Czy jesteś sługą Legionu? Czy przybywasz, aby sprawdzić mą siłę?
Przybywam, aby cię zastąpić. Jesteś przeżytkiem, Magtheridonie, duchem przeszłej epoki. A przyszłość należy do mnie.
Schwytaj Illidana lub zgin.
Od tej pory pustkowie i wszyscy jego mieszkańcy będą się korzyć tylko przede mną.
Zostaliśmy zaatakowani! Niewierni przełamali naszą obronę!
What the... Co tu się dzieje? Bo teraz, kurde, jest taki Saigon. Co chwila coś. Dobra, wejdźmy na dobrych.
Nasze oddziały!
Tutaj są atakowani praktycznie przez króla Arthasa, on już na 11. No w sumie cały czas na 11. No, zaraz pójdą do Gilneas. Czy tutaj będzie wielka obrona Gilneas? Czy tutaj cokolwiek będzie się działo? Nie, tutaj praktycznie nic nie ma. Oni nie mają wojska, nie mają jednostek. 75 jednostek. Wy jesteście pokrywani wszędzie. To jest bardzo złe podejście. Boss, co robisz? Też masz 70 jednostek, ale czemu ty znajdujesz się w Outland? No, bo pomagasz Dalaranowi. No, dosyć dobre podejście. Dalej.
Atakują nasze oddziały!
Portal All Destroyable. What the fuck?
Oblegają nasze miasto! Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone ze sprzymierzonej armii.
Nie wiem, co się dzieje. Moje Shadowsong ginie. Chyba jej nie lubił.
Atakują nasze oddziały! Nasze miasto!
Because here is Fel Horde. Jest Fel Horda, panie. I on jest teraz z Illidanem? O kurcze, no to jest ciekawe. No, teraz trzeba przyznać, że Kargath, Rend Blackhand, no tutaj 9 level, 8, no to nie jest za dużo, ale zawsze jest to jakaś pomoc. Czy tutaj zielony, przepraszam, tutaj jest zielony, czy on jest po jego stronie? Nie! Shadow Council dalej się tu bunkruje, będzie zbierał swoje surowce. 5 lat, nieważne. Czy ty masz upgrade'y? No ja jakieś tam upgrade'y masz, ale trzeba przyznać, że Doto bardzo dobrze zagrał, to było ciekawe.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Było ciekawe rozwiązanie. Powiedz, jakie ty masz upgrade'y? 5-2. Jak twoje Myrmidony? Pio, 4-5, dobre rozwiązanie. Co prawda, ty masz lepsze early, chociaż w Aftermathie. A co się dzieje u Króla Lisza? Co ty robisz?
Zostaliśmy zaatakowani naszą obronę!
Tutaj podbijasz. Forsakeni niewiele już mogło tutaj pozabierać. Szkoda, szkoda. Ale wy powoli idziecie do... O! Idziecie podbijać Daran. Ua. A wy? Po co tu idziecie? Po co? Chcecie umrzeć, nie?
Tyle się dzieje, wszędzie są walki, dobra, ale na razie tutaj stoją. No, tutaj wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. Jeżeli pójdą w kierunku Dalaranu, będą mogli zdobyć Księgę Medivha. Księga Medivha się znajduje tutaj. Zabranie tej księgi powodu... Ale czemu... Momencik, jak doprowadzić do zdobycia tej księgi? Czy wy musicie tutaj coś poniszczyć? Vault Seer? Nie. Tutaj już Dalaran czeka. To jest dziwne, że tutaj twoje jednostki są, co?
Zostaliśmy zaatakowani!
Tutaj wysyłasz ludzi. Felhorde and Illidari Allied. Wow. No, to tak mniej więcej działa. Teraz też to widzę. Widzę, że Lordaeron już jest w takiej dupie, że nawet nie buduje jednostek. No w sumie od dłuższego czasu nie buduje. Tutaj ma swoją wyspę na Kultiras. Na Kultiras. No, nie wiem, jak się w sumie to czyta. Tutaj niestety nie dzieje się żadna walka. No, kurczę, no trochę tutaj... Trochę się tutaj gubię, co tu się dzieje? Przecież wy powinniście doprowadzić teraz do jakiejś walki, czy coś. Tymczasem cisza przed burzą. No, dobra, Shattrath zostało zaatakowane. Tutaj Adal jest zaraz w posiadaniu połowy HP. Tutaj Dalaran powinno pójść z pomocą. No już tam widzimy tutaj Propeta Velena.
Głupcze, zawiodłeś mnie. Nie wykonałeś mego polecenia. Nie zniszczyłeś tronu mrozu i próbujesz się ukryć w tym zapomnianym miejscu? Miałem cię za sprytniejszego, Illidanie.
Giliadę, to tylko chwilowe opóźnienie. Wzmacniałem me siły. Król Lich zostanie zniszczony. Przysięgam.
Twoi słudzy dają pewną nadzieję. Dam ci ostatnią szansę, Illidanie. Zniszcz tron mrozu lub staw czoła memu wiecznemu gniewowi.
Wysłuchajcie mnie, śmiertelni. Jestem waszym nowym panem i władcą. Illidan na wieki.
No i w końcu widzimy jakąś ciekawszą walkę. Jest tutaj podbój Black Temple. Jednostki Shadowforge ruszyły w kierunku Illidari, które przyszło w ostatniej chwili bronić swoich włości w Black Temple. Tutaj są Blood Sorcerers przywoływane. Chociaż nie wiem, czy tutaj można by się było pokusić o Pit Lordów. No tutaj jedno powiem szczerze, że te jednostki zaraz zdechną, bo po prostu nie mają żadnych upgrade'ów. Obrażenia, jakie przyjmą na klatę, są niewyobrażalnie duże. No tym bardziej, że no tutaj bohaterowie mają całkiem spore obrażenia. Tutaj Kael'thas jest w stanie zrobić tak srogie obrażenia obszarowe, tym bardziej, że jest koleś wykoksany. Ma tutaj Verdant sferę, mają sferę Verdana, niestety. This ruin arcane structure to Quel'Thalas przenosi.
Przywołuje Feniksa. Nice. Rękawiczki czarów. Huu.
Twój budynek jest gotowy.
Korona Anasteriana. Nice. Sunriver Staff. Nice.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
No i widzicie, z niewielkimi stratami Illidan wkroczył, wyrżnął ich w pień.
Nasza armia zaatakowana.
No ale tutaj goście giną. Hospital Dalaran Scrambled to Ruin. No tutaj Dalaran został zrujnowany.
Miasto sojusznika pomocy.
Halo, gdzie są ruiny Dalaranu? Tu, tu, tu.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
O, w momencie, kiedy jest przejmowane. O, bardzo fajnie to wygląda. Wygląda jak taka obracająca czaszka. No, Dalaran jest teraz jedną wielką ruiną.
Sojusznika potrzebuje pomocy.
Co jest najśmieszniejsze, to po prostu te jednostki przyszły.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
I zaczęły po prostu je wyniszczać.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
No, <laughs> ci tutaj atakują, cokolwiek robią.
Wspaniale jest przebywać na łonie natury.
No, tutaj pozostałości Shadow Council trochę próbują coś jeszcze zrobić.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Niestety nie na wiele są w stanie.
Padł czempion ze
Bezczeszczą nasz
No,
sprzymierzonej armii.
święty gaj.
niestety Kael'thas umarł, no ale Lady Vashj poradziła sobie bezproblemowo. Teron Gorfin tutaj wraz z Grandmasterem Vorpilem próbowali coś ugrać, niestety nie byli w stanie. Jednostki Dalaranu tutaj są dobijane.
Nasi wojownicy zaatakowali bezczeszczą nasz święty gaj.
A co zrobił sam Lumixus? Kurczę, czyżby Lumixus tutaj przybył i zginął?
Wielkie duchy przybyły.
Halo, Lumixus. Nie masz Anasteriana. Zginęło twoje Dalaran.
Draenei walczyli od pokoleń z orkami i ich demonicznymi władcami. Wreszcie będziemy mogli zniszczyć to przekleństwo. Rozkazuj nam, Illidanie.
No i przejęli Akamę.
Oczyścić tę krainę.
Czy to jest Akama?
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Tak. O tak. A widzę, że nasze rozgrywki dobiegają powoli ku końcowi.
Budynek jest gotowy.
Dalaran się zebrał całkowicie tutaj w podziemiach. Czeka na przybycie tutaj złych, a tymczasem Kazak próbował odebrać książkę. A księga nadal jest tutaj. Niedobrze, niedobrze. Chociaż przyznam, że było blisko.
Nadchodzi noc.
O, Demon Hunter. To jest ciekawe, że on może rekrutować Demon Hunterów. Rzecz, która była dopiero później. W World of Warcraft, teraz dopiero w trakcie stworzenia dodatku Legion. No, Lich King tutaj nie wiem, co w sumie robi. Północ jest tutaj na razie mocno ogarniana.
Oni to są zwykli tacy. O, fajnie. Są to naprawdę mocne jednostki. Halo, król...
Zostaliśmy zaatakowani!
Czemu ci Arthas zdechł? Czy ty w ogóle, gościu, grasz jeszcze? Masz 2000 golda i nic nie robisz. Zastanawiam się, co w twojej głowie siedzi. Natomiast tutaj trzeba przyznać, że kult bardzo mocno się wziął za siebie.
Badania zakończone. Atakują miasto naszych braci.
Ło, Darion Mograine.
Przełamali naszą obronę.
To jest syn Aleksandrosa chyba. Też wygląda jak królisz. A nie, tam był Morgraine?
Zostaliśmy zaatakowani!
Nie, Mograine. Przez Mograine.
Niewierni przełamali naszą obronę.
Masakra. No ale no w sumie to tak nie rozumiem troszeczkę tutaj, jak ci ludzie grają.
Badania
No ten tutaj już się bunkruje, niewiele robi. Tutaj się bunkrują. No póki co to tutaj Illidari mocno idzie.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
O, tutaj jest Varimathras. Tylko po cholerę on tutaj stoi. Twilight Hammer. What? Gościu. Gościu, co ty? Masz Czogana na 10. No, szkoda, że na 10. Hatorio, ale ty tak w sumie mało robiłeś w tej rozgrywce. Co ty to robiłeś przez cały czas? Czemu masz 2000 golda i w ogóle niewykorzystane? Moi drodzy, przyjrzyjmy się temu, co posiadają nasi gracze. Hatorio, prawie 2000 golda. On jest prawie martwy, nieważne. Kult, 700, dużo.
Atakują miasto naszych braci. Badania zakończeni przełamali naszą obronę.
Ale tu Arthas, 2500. 600, no dobra, dużo. 500, też dużo. 800, za dużo. Lumixus, 1600, też za dużo. 1100, też za dużo. Wy nie macie nawet całego... O kurde, ojoj! Przez przypadek mi się rolka kliknęła i teraz będziemy mieli wszystko w zajebistym powiększeniu.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
No ale i tak jest zaraz koniec rozgrywki.
Padł czempion ze sprzymierzonej armii.
O! Została zabrana księga.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Kto zabrał księgę?
Miasto sojusznika
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Ale tutaj nawet nie ma tego gnoja.
potrzebuje pomocy.
Ten? Nie. No kto ma księgę? Halo? Ja bym chciał wiedzieć, kto ma księgę. Ronin! Ronin, what are you doing? Zwój uzupełnienia. Antonidasa, Oko Dalaranu. No tutaj czemu nie ma książki? Arthas, gdzie jesteś? W dupie! Co się głupio pytasz? No, na szczęście już powoli nagranie dobiega końca. Odnawiam Lordaeron. No to ci nie pójdzie, chłopie. To ci nie pójdzie.
No, tym bardziej, że demko już dobiega końca. Patchwork zebrał całość. Czemu Patchwork, a nie Illidan?
Sojusznika potrzebuje pomocy.
I chyba w tym momencie host opuścił rozgrywkę, a ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się nie podobało, to dajcie łapkę w dół. Ale dajcie do tego komentarz potwierdzający, dlaczego daliście akurat w górę, dlaczego akurat w dół, a może po prostu pogadajmy ze sobą. Może będą jakieś pozdrowienia. Dalej. Serdecznie zapraszam na mój kanał, na mojego fanpage'a Krasnoludy Nabiego. Także kliknijcie w subskrypcję tam gdzieś na dole. W tamtą stronę? Nie, w tamtą stronę! W tamtą stronę, tam kliknijcie na dole subskrybuj. I jakby było miło, też udostępnijcie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.